I witamy się w czwartek.
Witamy serdecznie w tłusty czwartek.
W tłusty czwartek. Dzisiaj będziemy się obżerać pączkami. Jeszcze ich nie mamy, co prawda, ale za chwilę wyjdziemy do miasta właśnie w celu <laughs> kupna pączków.
Tak. Stuk puk kubeczkami, kochani. Kawka gorąca, stuk puk. I zaraz wychodzimy, wypijemy kawkę i
Zaraz wychodzimy, zabieramy śmieci, ogarniemy tutaj w domku chwilę i ruszamy. Ja jeszcze teraz, wiecie co, siedzę przy komputerze. Zaraz Wam odwrócę kamerkę i pokażę. Zobaczcie, ja tutaj sobie przeglądam pralko suszarki. Ojej, coś mi znów mysza nie chce działać.
zabudziło się.
Dobra, jest ok. Bo nasza już naprawdę, naprawdę fiksuje i nie dajemy rady już sobie z tą naszą pralką. Dlatego szukamy czegoś. Ale interesują mnie, kochani, pralko-suszarki. Wiem, że opinie są takie, że lepiej jest oddzielnie kupić, oddzielnie pralkę i oddzielnie suszarkę. Nie zrobię jednak takiego <laughs> deala, gdyż ponieważ <laughs> w pierwszej kolejności chodzi o cenę, że nie dam rady finansowo, bo to wyjdzie za drogo.
<laughs> Gdyż ponieważ...
A po drugie, mam pewne plany związane ze zmianami w łazience i nie mogłabym sobie pozwolić wtedy na właśnie kupno dwóch sprzętów.
Mhm.
Czekaj, muszę chyba tak, bo...
Ale nawet i taniej by nas wyszło, gdybyśmy połączyli pralkę i suszarkę. Takie kombo w jednym.
No w jednym, tylko właśnie ludzie mówią bardzo często, że to jest w ogóle bezsensowne. Ale ja nie wiem, jak to jest, bo nigdy nie miałam takiej pralko-suszarki dwa w jednym. I jeżeli ktoś z Was posiada, to dajcie znać, jak się Wam sprawuje i jakiej w ogóle macie marki sprzęt.
No, to taka prośba.
Bo ja tutaj się nastawiam bardziej na Samsunga, ponieważ z Samsungiem już miałam do czynienia nieraz i jeżeli chodzi o pralki i o telewizory, także jestem zadowolona.
W ogóle, no my mamy taki ekosystem Samsunga już.
Więc tutaj akurat nastawiam się na Samsunga, ale może Wy macie doświadczenie z jakimiś tam innymi markami, dajcie znać, jak się u Was sprawują. Nie mam jakichś tam, wiecie, szczególnych wymagań dużych, więc raczej wybór nie będzie chyba taki trudny. Tylko chodzi o ten przedział cenowy i wybór marki odpowiedniej, żeby, wiecie, żeby nie kupić sprzętu i się okaże, że za chwilę nie będzie coś tam działało, coś się będzie psuło.
No.
Także jeżeli macie takie doświadczenie, dajcie znać. Ja się przyjrzę, poszukam sobie, jak możecie, jak Jeżeli chcecie i możecie, to od razu w komentarzu napiszcie, jaką macie tą pralko-suszarkę, jaki model konkretnie.
Tak. Jaki model to jest?
To ja sobie, wiecie, opinię też poczytam na spokojnie w internecie i wtedy podejmę jakąś tam decyzję.
Taka prośba nasza.
No.
Także dajcie kochani znać.
Taka nasza prośba, tak? Dajcie znać. I właśnie bardziej mnie interesuje pralko-suszarka. Czy Wam się to sprawdza? Bo wiem, że moja siostra na przykład sobie kupowała do nowego domu oddzielnie pralkę i suszarkę, bo też słyszała opinię właśnie, że tak jest lepiej. A ja jestem ciekawa opinii na temat takiego kombo. Dwa w jednym.
Kończy się.
Proszę.
Ślinka cieknie.
Patrzcie, jakie ładne tulipanki dzisiaj są.
No.
To zdejmę. Ale jakie kolory ładne. Nie?
Piękne, no.
Ja bardzo lubię w ogóle tulipany. O.
8 marca odwiedzimy.
I tutaj mamy nowości, kochani, z Biedrony dzisiaj. Opiekacze, tostery, czajniki.
Może.
Fajny czajnik, zobacz, nie?
Kocham. Mhm.
90.
89 zł.
No, frytownica beztłuszczowa. 190 zł.
O, widzisz.
Tutaj filtry. I po ile te filtry są, ten zestaw? To jest, mamy te.
28 zł chyba.
My mamy takie. Zestaw filtrów 3 plus, nie, my mamy te 2 plus 1 to 25 zł. Ale to nie wychodzi drożej? Przecież, kurczę, nie wiem teraz po ile są pojedyncze filtry. Tutaj butelki.
2 plus 1 to 3 filtry.
Te też są fajne. Ja, jak było, taki okres był letnio-wiosenny. W szkole to dziewczyny nosiły w tym wodę do szkoły sobie.
No.
No, bo to jest też fajne, wygodne. Do tego są różne filtry kolorowe. Można sobie wymieniać.
Ale te tulipany bardzo ładne.
No. Zestaw noży od Magdy Gessler.
No, to
Ale ładne noże, nie? Nawet na prezent, nie?
no ładne.
Tak, taki ten zestawik.
Ładne, ładne. Ładne.
Chcesz dostać noże na urodziny?
Kosa.
<laughs> Jakiś zestaw pojemników.
Kosa to jest kosa. A to jest fajne, wiesz? Ja lubię takie.
Patrz, możesz mi upiec jakąś pyszność tutaj.
No.
W takiej foremce.
Z jasnym przekazem.
<laughs> Silikonowa forma do pieczenia. Patelnię muszę sobie kupić, ale mniejszą taką.
A mnie się to podoba. No zawsze masz na wierzchu i jest taki, wiesz.
Organizer na przyprawy. Ale ja nie lubię z kolei tak dużo na wierzchu trzymać, bo i tak u nas się robi zawsze bałagan od tych różnych rzeczy.
No tak.
Różne pudełka są fajne do przechowywania. Też muszę kiedyś sobie sprawdzić takie, o, bo to jest takie naczynie żaroodporne.
Mhm.
Chyba.
I ono jest zamykane, że można potem do lodówki sobie fajnie włożyć, schować, nie?
No to. No. Te próżniowe też są fajne.
No.
Nie psuje się żywność tak.
No, także takie nowości. Zobaczymy tam jeszcze dalej, co jest ciekawego.
Tak. Fajna rzecz.
Patrzcie, jaki wybór jest tutaj tych kapsułek do zmywarek. A w ogóle tak, tu są... Nie, to jest cena tutaj chyba u góry, nie? Kapsułki Fairy. 85 zł za ile sztuk?
84.
Mhm. No to jeszcze się opłaca, powiedzmy, nie?
84 sztuki. No.
Ale ja jednak tego Ludwika najbardziej.
No, Ludwik jest jeszcze...
I cenowo dobrze i
Nie jest najtańszy, ale my jesteśmy bardzo zadowoleni z Ludwika. I kto by pomyślał, nie?
tutaj kapsułki do prania, no. Tu też kapsułki do prania. A ja ostatnio lubię cały czas, wiecie, te listki do prania. Dr Beckmann, co wam kiedyś pokazywaliśmy.
No. Do koloru pięknie pachną, a co do białego, no tak sobie.
No. Tutaj słodycze różnego rodzaju, cuksy. A są nasze bimbomy ulubione, czy nie ma? Bo ja nie widzę.
Bimbomy. Nie widzę bimbomu.
Też nie widzę. Wykupili nam wszystko, widzisz?
Wszystko.
Mhm.
Bimbomy.
No, nie ma.
No to nie wiem. Kosztowanie tutaj
Zozole też są dobre, też lubię zozole.
jest fajnego towarku, także jak ktoś ma ochotę.
Zrobiliśmy zakupy w Biedronce.
Tak.
Tylko w sumie pączki kupiliśmy. Wiecie co, dzisiaj tyle ludzi wszędzie, że masakra. Dlatego ciężko się nagrywa i tak wam powiem szczerze, skromniutko z tym nagrywaniem dzisiaj będzie w sklepach, no.
Tak, bardzo dużo ludzi jest. No, skromniutko, bo wiecie, nawet nie ma gdzie telefonu, że tak powiem.
Tak, a teraz idziemy tutaj do drogerii Jawa.
No, tutaj
O.
pogoda nam sprzyja, nie ma wiatru.
No. No.
I kochani, próbujemy dzisiaj produktów z tej firmy Mill. Jeśli ktoś ją zna, to też nam możecie dać w komentarzach znać, czy ktoś już próbował. My dzisiaj będziemy testować.
Tak, weźmiemy na próbę te kapsułki.
No, weźmiemy kapsułki, jest do 90 stopni.
I weźmiemy sobie też, zaraz pokażę wam.
I zobaczcie, cena jest dosyć, dosyć fajna.
I taki koncentrat do płukania.
I taki koncentrat żeśmy wzięli, zobaczymy i wam też powiemy, czy warto kupić, czy nie warto kupić. Butelka bardzo fajna.
No, taka wygodna.
Koncentrat, no to będzie taki zagęszczony, fajny. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie znam tej firmy, w ogóle nic o niej nie wiem. Ale się przekonamy, warto sprawdzić. Także sobie to weźmiemy. Silan jest, jakby ktoś chciał, to zobaczcie, Silan jest w promocji. Oczywiście już wyszliśmy z Biedry, bo to nie jesteśmy już w Biedrze. Także jeśli coś wiecie na temat tej firmy Mill, to dajcie znać.
I jesteśmy, ale już teraz taką popołudniową bardzo porą. Zejdź, kukulku, wpuścisz mnie tu? Czy nie wpuścisz? Zobaczcie.
Kukulek nie chce wpuszczać.
Nie chce mnie wpuścić, no. To usiądziemy troszeczkę w innym miejscu. Się tutaj poprzesuwam trochę. O, najwyżej tu się pod skos wcisnę. Ojejku, wszędzie włosy Jolusi są.
A tutaj pika, bo ja sobie mierzę.
Wszędzie sierść.
No, no.
Tomek sobie mierzy, tak.
Taki przyrządzik jest.
I zaraz zobaczymy, czy duży cukier, czy nieduży.
Glukometr.
Dzisiaj Tomek nie szalał, jeśli chodzi o pączki.
No.
Zjadł jednego. I sprawdzimy, czy
No, tak to działa, kochani. Bierze się, nakłuwa się
krew
i czekamy na wynik.
będzie grubo. Będzie niewidoczne, bo będzie odwrotnie.
No, już wam mówię.
Nie widzę.
157.
No to nie jest źle.
Dla cukrzyka to jest dobry wynik.
Tak, jak na cukrzyka to jest ok. Więc jeszcze może chwilę i sobie pozwolisz na drugiego pąka.
Tak, no, bo mi ślinka tak leci, że chętnie bym zjadł.
Leci ci. <laughs> No, także byliśmy, znów mieliśmy dużo pracy dzisiaj, kochani. Trochę tam było obowiązków.
No.
Byliśmy w drogerii, tak jak Wam pokazywaliśmy. Tam za dużo nie nagrywaliśmy, ponieważ no, ludzie się kręcili, wiecie, nie chcieliśmy aż tak tam wszystkiego pokazywać. Ale zatrzymaliśmy się wtedy na chwilę przy półce z płynami i kapsułkami do prania. I w końcu stanęło na tym, że wzięliśmy ten Mill na spróbowanie.
Tak. Mhm.
Zobaczymy, ocenimy, czy warto, czy nie warto. Także to jest taka firma, zaraz Wam powiem,
Firma
Madonis.
Madonis. No.
Taki producent. Nie wiem, czy to już było długo, czy nie. Ja pierwszy raz się spotkałam z tą marką Mill, ale właśnie zauważyłam, że coraz częściej na półkach sklepowych są produkty od nich. I tak mówię, kurczę, no są promocje. Te kapsułki kosztowały 30 sztuk, 30 prań i one kosztowały 28,99.
Zaraz wam powiemy.
Zerknij tam na paragonie. No, właśnie.
28,99, tak, o. Żeby nie było.
No ale to i tak tutaj widzowie odwrotnie, no to ja tylko przeczytam.
Nie wiem, czy będziecie widzieć.
I kupiliśmy jeszcze O, i jeszcze kupiliśmy taki płyn, koncentrat do płukania tkanin, tak samo z tego Mila. Więc zobaczymy, czy pachnie ładnie, taki delikatny, nie jest taki duszący, wiecie, ten zapach.
No nie jest duszący i nie jest chemiczny mocno.
No właśnie, nie jest taki chemiczny. Pachnie tak kwiatowo, po prostu kwiatowo i wygodna butelka do trzymania, jak się wlewa ten płyn, wiecie, do pralki.
No.
Więc będziemy testować i damy Wam znać, czy warto, czy nie warto.
Mhm.
Kupiłam jeszcze dziewczynom szczoteczki do zębów. Zaraz Wam pokażę jakie. Zwykłe, najzwyklejsze. W łazience są na pralce, jakbyś mógł, jak już wstałeś.
No to pomoc dydaktyczna już gna.
Tak, także, a jestem czerwona cała znów na tym, na ekranie.
A to sobie ten. Spróbuj tutaj. Musiałabyś przejść.
No już, dobra, mam nadzieję, że widzowie nie będą mieli mi za złe. Szczoteczki takie wzięłam Jordana. Miękkie, dlatego że Kajusia woli miękkie i Kingusia ze względu na to, że ma aparat, to też taką, o, takie kolorki wzięłam.
No, fajne są.
Więc chciałam jeszcze dodać, że za ten koncentrat do płukania zapłaciłam 10,29. I to jest ponad litr, 1,3 litra, więc myślę, że warto. Akurat była promocja, wiecie, u nas w drogerii w tej Jawie. My tam często chodzimy, często się łapiemy na różne fajne promki. Więc i Wam polecamy tą drogerię. Co jeszcze chciałam Wam pokazać? A jeszcze chciałam Wam jedną rzecz pokazać. Kupiłam sobie w Dino tusz. Tak, w Dino tusz był fajny. Już Wam pokazuję. Firmy Revers. Niby z olejem konopnym. Będę testować. Szczoteczka ma fajną. Zaraz Wam pokażę, jak mi się uda. Odkręcisz? Bo mam jedną rękę. O, i wyjmij. Trzymaj, trzymaj. O, szczoteczka jest taka, jaką lubię. Taka, wiecie, kształtem przypomina tą z...
Maska.
Ona jest lekko taka tutaj spłaszczona z jednej strony i tak o. Nie wiem, czy będzie widać.
To najwyżej pokażemy Wam jeszcze na głównej kamerze później.
O, widać, widać, widać. No, także damy radę, damy radę.
Damy.
Weź włóż, dobra? Bo ona jest taka ten. Także wiecie co? Wiecie czemu kupiłam? Bo już mi kiedyś kusił ten tusz, ale zobaczyłam ostatnio recenzję u jednej influencerki i mnie zainteresował, bo powiedziała, że właśnie tusz jest niedrogi i naprawdę bardzo dobry, że taka perełka, że firma mało znana, a tusz naprawdę świetny.
Fajne. Mhm.
Tak jak ludzie polecają tusze z Evelina, tak ten tusz z Reversa jest naprawdę fajny, więc będę testować. Zobaczymy, czy będzie, czy mi się spodoba.
O płynach też powiemy więcej dopiero jak zrobimy pranie.
Tak, jak już zrobimy pranie. Dajcie znać, kochani, co sądzicie o tych pralko-suszarkach. No ja już jestem prawie że zdecydowana na pewien model. Myślę najbardziej tutaj na pierwszym miejscu bierzemy pod uwagę Samsunga.
Tak.
Tak jak Wam mówiłam, że już doświadczenie z Samsungiem miałam. Byłam zawsze zadowolona. W tej chwili też mam Samsunga i tą pralkę mam bardzo długo.
Bardzo długo. Grubo ponad 10 lat.
Nie, no nawet około 15 chyba. No tak na pewno powyżej dziesiątki, na pewno, na bank.
No to faktycznie. No.
Tak między 10 a 15 bym obstawiała.
Ładne.
No, także jakiś tam już model mam upatrzony, ale dajcie Wy jeszcze znać. Sama jeszcze sobie poprzeglądam i ostatecznie dopiero dokonamy jakiegoś tam wyboru. Chciałabym jak najszybciej zamówić, bo na pewno będę kupowała na raty, bo niestety nie stać nas, żeby teraz sobie pozwolić na taki grubszy zakup, ale na pewno jakieś tam raty sobie weźmiemy i kupimy taką przydatną rzecz bardzo, bo wiecie, jeżeli chodzi o suszarkę ogólnie, to już dawno o tym myślałam, żeby mieć taką automatyczną suszarkę, bo jednak prania jest dużo, a jak jest jeszcze, jak się bierze co jakiś czas pościel, czy takie większe rzeczy, ręczniki, no to z tym rozwieszaniem tego to jest masakra, nie?
Tak. Masakra jest.
Ja często pościel to w ogóle chodzę do piwnicy, rozwieszam, ale to jest takie uporczywe trochę, bo trzeba tak, jak jeszcze mróz, to w ogóle trzeba znieść to ciężkie pranie tam na sam dół, porozwieszać to, później pilnować, żeby to przynieść z powrotem do góry i tak
No. I pamiętać przede wszystkim, że już wyschło, lecieć tam.
pamiętam, no tak, a my o tym <laughs> też często zapominamy. No i właśnie tak sobie wymyśliłam, że to jednak byłoby nam bardzo przydatne, taka pralko-suszarka. Tak poza tym to jeszcze nie oddaliśmy mojej mamie odkurzacza, Elfika, bo nam się tam kiedyś zepsuł, przed świętami nam się odkurzacz zepsuł.
A, meteor.
Nowego jeszcze nie kupiliśmy, bo też ciągle jakieś nowe wydatki, ciągle jakieś tam, wiecie, a to dentysta, a to jakiś lekarz, a to jakieś recepty, a to coś.
Jak ten dentysta to nam dał popalić.
I ciągle nie ma możliwości, żeby ten odkurzacz kupić. No także ten odkurzacz cały czas mamy tutaj u góry, ale jestem czerwona.
Bo, no, ale wiesz co, ty nagrywaj.
La, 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 la.
Cześć kochani, ja tutaj jako pomoc dydaktyczna. Fajne to jest, mnie się to spodobało. <laughs> Fajnie to producent wymyślił, fajny kolor. I wiecie co, ja bym włączył duże światło.
Włączysz duże światło?
Mhm.
Będziemy bardziej oświetleni? Będziemy bardziej widoczni.
No zobaczymy.
Może tak. Także mamo, jeżeli chcesz, żeby odkurzacz elf, to ja ci przyjdę i poodkurzam.
Jak będziemy po pełnym... Jak?
No tak tutaj jestem, na mnie światło. O, teraz zasłoniłeś, to jest lepiej.
Aha.
Ale to nic. To już sobie jakoś tam...
Kukulku. No zejdź, kukuleczku.
Kukulek nie chce zejść z krzesła, no. No, także jak coś, to odkurzacz <laughs> cały czas jest u mnie i w każdej chwili mogę poodkurzać. <laughs>
Ja też mogę poodkurzać. Meteor. Meteor.
Nie meteor, tylko elf.
Ale, no elf, ale ja się wygłupiam, bo meteor był taki, nie? Tak jak, kochani, Danusia wam mówiła, żebyście nam dali znać po prostu. Ja wiem, że ktoś może napisać w komentarzu człowieku, no wpisz sobie w wyszukiwarkę i będziesz miał recenzję tego produktu. Ja wiem, że są recenzje, sam kiedyś coś recenzowałem, ale wiecie, ja bym wolał od kogoś, kto kupił za własne pieniądze i po prostu mi powie, jak to z tymi pralko-suszarkami jest. Bo będziemy chcieli kupić, a nie wiemy za bardzo.
No już tak jak powiedziałam, jakiś tam model mamy upatrzony, ale czekamy jeszcze na wasze opinie i sobie później na spokojnie dokonamy wyboru, nie?
No. Tak, żebyście nam podpowiedzieli. Mhm. W ogóle zmęczeni jesteśmy dzisiaj.
No, jesteśmy zmęczeni już dzisiaj.
Bo byliśmy naprawdę i w pracy było troszeczkę roboty. No trudno, żeby nie było, nie? Ale nieraz są takie luźniejsze dni, że ja nie narzekam, a dzisiaj to taka gonitwa i też i nogi nas bolą, Danusia.
Tak, czasami są takie dni, że po prostu no jest w miarę spokojnie, ogarnięte wszystko, a czasami są dni, gdzie jedna awaria za drugą, wiecie, i trzeba to wszystko szybko ogarniać, bo
No. Tak, tak. Najgorsze takie awarie ni stąd, ni zowąd.
tak.
Nagle się dzieje i ja muszę lecieć. Także Wam życzymy też odpoczynku. My też będziemy już odpoczywać. Ja już nigdzie... Nie, jeszcze dzisiaj raz pójdę.
Ty pójdziesz jeszcze, no ja już nie.
Ja jeszcze Ty zostaniesz, a ja niestety pójdę. Także dziś dopiero koło 18 pewno będę wolny.
Na taką kontrolę jeszcze tam i wrócisz.
No. Także przeglądamy się, rozglądamy się za właśnie takimi pralkosuszarkami. Z innych opinii i zasłyszanych takich, przeczytanych znaczy się opinii, no to wychodzi na to, że sklep jest bardziej zadowolony, jak ktoś bierze osobno pralkę, osobno suszarkę.
Tak, właśnie czytaliśmy takie opinie, wiecie, my się zawsze posługujemy też opiniami klientów, którzy już dokonali zakupu i między innymi był taki fajny komentarz, że właśnie są opinie ogólnie, że lepiej kupić jest oddzielnie pralkę i oddzielnie suszarkę, Bo to wszystko lepiej wtedy działa i funkcjonuje.
<laughs> Klientów.
Ale nikt nie bierze pod uwagę tego, że często sprzedawcy w sklepach po prostu kładą nacisk na to, żeby sprzedać, wiecie, i oddzielnie pralkę, i oddzielnie suszarkę, żeby też mieć jakiś profit z tego.
Tak. Prowizje mają z tego, no i puste magazyny.
A tak naprawdę, jeśli chodzi o pralko-suszarkę, czyli dwa w jednym, to wcale nie jest tak, że to jest jakieś wielkie G, bo to równie dobrze się sprawdza, tym bardziej jak ktoś, wiecie, w bloku mieszka, ma mało miejsca na przykład w łazience, no to wiadomo, że prędzej się zdecyduje na taką tylko pralko-suszarkę dwa w jednym i opinie były naprawdę dobre, jeśli chodzi o ten sprzęt.
No. Właśnie.
Także ja się dziwię i tak do końca nie wiem, jak to jest. W każdym razie, no już tam i tak, i tak dokonamy wyboru takiego jednego sprzętu, a nie dwóch, bo to nas przede wszystkim wyjdzie taniej i niekoniecznie gorzej.
Mhm. Tak. Na bank. Mhm.
No dobra, kochani, to już nie przynudzamy więcej.
Nie przynudzamy, materiał montujemy i idziemy teraz odpocząć trochę. Napijemy się herbatki. Ja jeszcze będę musiał wyjść, ale mam chwilę odpoczynku, to sobie odpocznę, bo jestem trochę już zmęczony dzisiaj.
Tak, tak.
A Wam życzę też dobrego odpoczynku i z góry Wam dziękujemy za te podpowiedzi wszystkie, które nam wcześniej dawaliście i teraz na pewno będziecie w komentarzach pisać o tym, o co prosimy. Dobrego wieczorku, dobrego samopoczucia dla tych, którzy są chorzy, żeby szybko wrócili do zdrówka, bo piszecie, że ktoś tam choruje, no to ja zawsze herbatkę z cytrynką wtedy wysyłam.
A propos chorób, dzisiaj mój tata był na kontroli w Toruniu. Także jeszcze tam nawet nie rozmawiałam z rodzicami, nie wiem, jak poszła wizyta.
A, no tak.
W każdym razie się wszystkiego dowiem i ewentualnie jak chcecie, to dam Wam znać. To wszystkiego dobrego, kochani.
Pa. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się cieplutko.
Pa. I ten palec oczywiście.
Cyk. I jeszcze na koniec, moi drodzy, pyszne, słodkie pączusie.
Tak, ponczusie. No.
Takie ale pachnie to, jejku, jeszcze mnie kuszą.
No, dobra, zaraz zjemy, bo mnie już tak ślinka leci.
A jeszcze wiecie co? Jak byliśmy w drogerii na zakupach, w naszej drogerii Jawa, to nasza kochana pani Ania nas poczęstowała też pączkiem i sobie jedliśmy już pierwszego pączka jedliśmy dzisiaj w drogerii.
Tak. Jakby nas pani Ania oglądała, to serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy za miłą obsługę i zawsze uśmiech.
Tak. Buziaki dla pani Ani.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Pa, pa.
Pa.